Posypywarka Pronar T sto trzydzieści. Niezawodne narzędzie do zimowego utrzymania dróg. Firma RADMASZ zaprasza do zakupu wysokiej jakości posypywarki Pronar T sto trzydzieści, która jest idealnym rozwiązaniem dla efektywnego i precyzyjnego zimowego utrzymania dróg. Posypywarka ta, ciągnięta za traktorem i napędzana z jego układu hydraulicznego, została zaprojektowana z myślą o posypywaniu nawierzchni piaskiem i solą. Dzięki innowacyjnym rozwiązaniom konstrukcyjnym oraz solidnemu wykonaniu, posypywarka Pronar T sto trzydzieści spełnia najwyższe standardy jakości i niezawodności. Dlaczego warto wybrać posypywarkę Pronar T sto trzydzieści w firmie RADMASZ? Solidna konstrukcja. Skrzynia ładunkowa została wzmocniona za pomocą wewnętrznej kraty stabilizującej oraz specjalnych profili bocznych. Dodatkowo zamontowane nad nią sito zapobiega załadunkowi zbrylonych materiałów i kamieni, co gwarantuje niezawodną pracę. Zaawansowana ochrona antykorozyjna. Powierzchnie metalowe są pokryte dwuskładnikowymi materiałami chemoutwardzalnymi, co zapewnia trwałość i odporność na trudne warunki atmosferyczne. Precyzyjna regulacja. Możliwość dokładnego ustawienia prędkości taśmy podającej, położenia tarcz rozsiewających oraz ich łopatek pozwala na idealne dozowanie materiału i równomierny rozrzut. Dane techniczne posypywarki Pronar T sto trzydzieści. Dopuszczalna masa całkowita trzy tysiące pięćset kilogramów. Ładowność dwa tysiące pięćset dwadzieścia kilogramów. Masa własna dziewięćset osiemdziesiąt kilogramów. Pojemność ładunkowa dwa metry sześcienne. Ilość tarcz adaptera rozsypującego dwie. Szerokość rozsypywania od tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy ośmiuset milimetrów. Minimalne zapotrzebowanie mocy ciągnika czterdzieści osiem koni mechanicznych. Zapraszamy do firmy RADMASZ, gdzie znajdziesz posypywarkę Pronar T sto trzydzieści, która spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających użytkowników. Oferujemy fachowe doradztwo, konkurencyjne ceny oraz wsparcie posprzedażowe. Dzięki posypywarkom Pronar T sto trzydzieści zimowe utrzymanie dróg staje się prostsze, efektywniejsze i bardziej ekonomiczne. Postaw na sprawdzone rozwiązania. Postaw na RADMASZ.